Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy i witam was w kolejnym odcinku z Heroesów. Moja choroba nie ustępuje, moi drodzy, ale ja nie ustępuję chorobie, to na pewno. None shall pass, none shall fall. Była taka umiejętność chyba w tym, w Warhammerze 40 000. To chyba miał ją ten komisar Lord, dał włoży dwójce. None shall fall. Więc ja również jestem jak komisarz None shall fall, under my command. Jedziemy, jedziemy, moi drodzy, kontynuujemy. Misja druga kampanii złej, bym powiedział, bo to chyba tak trzeba nazywać jakoś. Kampanii złych ludzi. Trzeba pobić wrogów i potem się już pobawimy z tym scenariuszem faktycznie, bo te smoki będą sprawiały trochę trudności. Nie, że będą one jakoś tam nie do pojechania, ale łatwo nie będzie. Gdzieś ty zwiał. Na chatę? Oby. Nie pamiętam, czy oni mają jeszcze jeden zamek. W gruncie rzeczy możesz to otworzyć, nie? A ja wiem. Nie mógłbym, ale to już będzie kara do morali. A to też nie jest jakiś strasznie trudny scenariusz, że ja potrzebuję jakoś niezbędnie tych jednostek. Tu jest pancerz, ale pancerze mam akurat. Okej. Marsien. Uch. Świat i ludzie. Świat i ludzie, moi drodzy. No i co? I co my dzisiaj mamy na ruszcie? Mam nadzieję, że Steadwick zaczniemy już w tym scenariuszu. Oby, oby. W dzisiejszym posiedzeniu, że już zaczniemy Steadwick. A jak nie, no to moi drodzy, jutro już ruszymy z tym. Magia ognia, okej. No fajnie. Jeszcze żyją, to znaczy, że jeszcze coś mają. To znaczy, że jesteście w lewym górnym rogu jeszcze. Bo tam was jeszcze nie widziałem. Pam, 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 pam. Jedź tędy. Zobaczymy. O, jest tu jednak ktoś. Dobra, trafimy cię? Trafimy cię. Dobra, ustrzelony. O, ma całą armię chyba po prostu zebraną, bo oni mają te zamki takie nie do ulepszenia, więc chyba w tym tkwi problem ich. Smoki mogą być dosyć problematyczne, ale to myślę, że jak pozbieramy wojsko, to nie powinno sprawić jakichś strasznych problemów. O ile uda nam się jakąś masową magię jeszcze wpuścić, to już by było dobrze. Myślę, że spokojnie, spokojnie. Ta misyjka pójdzie nam. Ile? O, spokojnie. Dobra, chyba... A nie, jeszcze nie po wszystkim. Teraz będzie po wszystkim, zdecydowanie. Nie, no ta armia nasza nieporównywalnie wzrośnie, ale mistrzowski płatnerz już jest. To jest akurat dobry prognostyk, jeżeli chodzi o granie, bo faktycznie taka kolosalna redukcja obrażeń to no, już zmienia postać rzeczy, jeżeli chodzi o pole bitwy. Nawet w walce właśnie z jakimiś smokami, nie? No i gdzie ty jesteś? Tutaj też weź expy. Ekspijmy tych bohaterów jakoś równolegle. Znaczy, no ten Zydar jest dużo lepszy, tak mi się wydaje. Ma dużo więcej takich umiejętności, które moim zdaniem są przydatne na polu bitwy. Spadać. Bo właśnie mają jakieś takie większe przełożenie od choćby właśnie płatnerz. Jest i Rampart.
No i to będzie chyba... A, tu jeszcze jesteś, dobra. To już będzie chyba po czerwonym, tak mi się wydaje w tym momencie. O, ktoś mi coś pisze na fanpage'u, bo właśnie mówię, też dostaję. O właśnie, jak wysyłacie wiadomości do mnie, czy jakoś tam się chcecie komunikować, no to nie polecam używać mimo wszystko tego wiadomości z YouTube'a, bo tych YouTube'owych wiadomości ja prawie w ogóle nie używam. A jeśli ktoś nie jest face'owy i jest antyfacebookowy, to polecam maila. Jest zawsze podany tam na fanpage, jest podany mój mail, tak, to i na tym, i w sekcji informacje. To się chyba nazywa ta sekcja tam zapytania biznesowe, chyba się to nazywa, to jest tam kontakt.kolega.ignacy@gmail.com. Jakby ktoś był zainteresowany jakimś kontaktem, to ewentualnie wszelakie pytania proszę kierować tam. A tych pytań się paradoksalnie nawet zdarza. Ja sądziłem, że przy moim niewielkim dosyć fanpage'u, przy niewielkim nawet kanale, stosunkowo oczywiście w jakimś tam porównaniu, tych pytań troszeczkę jest mimo wszystko. Dajcie mi sekundę. O kurde, teraz mnie tak naszło. Czy ja nie miałem wyciszonego mikrofonu? Jak będę miał, to będzie ząg. Będę musiał sprawdzić na nagraniu jeszcze raz. Bo bałem się, że mogłem mieć, bo próbowałem włączyć i nie zadziałało. Więc może przez ten cały czas miałem włączony mikrofon, cholera wie. To był dopiero ząg. To był dopiero ząg. No nic, dokończymy ten scenariusz i zastanowimy się. Pam, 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 pam. No to co? Łączymy armię. Przerzucaj wszystko. No będziemy jechali. Z koksem. Coś takiego, coś takiego. No coś w tym stylu bym zrobił. Czemu tego nie nosisz, mój drogi? Wrzuć jej to i wrzuć jej to. Dobra, Zydaro. Grzej, grzej, grzej. Tu jest sporo gorgon. A gdzie wy się tak ulepszaliście na potęgę? Macie w tych zamkach poulepszane budynki? A, tu jest do krasnoludów ulepszony. Aha, tutaj też, dlatego nie mieli tych poulepszanych. Spoko, okej. To co? Tu jakieś rogaty demony? Kurwa mać! Kurwa mać, nie ta bohaterka. A, zjebałem to. Nie, za szybko, za szybko kliknąłem. A to nawet nie jest źle, wiecie? Nawet nie jest źle. Zaraz wam powiem, dlaczego to nawet nie jest takie złe. Bo. Weźmiemy sobie teraz tutaj ten zamek. Kurwa, no nie chciałem ciebie. <laughs> Jezus Maria, Ignacy, zacznij myśleć, a nie być jak kupa po prostu, jeżeli chodzi o ruchy. Dobra, ty mi jesteś niepotrzebny totalnie. Ciebie chcę. Okej. Dawaj tutaj wskakuj. Poproszę jednostki.
Tu jest czwarty dzień, dobra. Olemo moja, wyjedź tutaj. Wyjedź w tą stronę, się zdarzycie tam gdzieś w pół drogi. Pam, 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 przy tych gorgonach. Coś takiego. Tu się ulepszyłem, potem tą Olemę puszczę w lewy dolny róg mapy, żeby tam właśnie się otworzyła mi tego strażnika granicznego. No już mamy strażnika granicznego, będziemy mogli na spokojnie uderzyć tam do tej całej królowej smoków. Podejść tutaj, podrzuć wojo. Niby tygodniowa, ale zawsze. Te gorgony mam nadzieję, że jakoś się uda przepędzić bez większego problemu. Hop. I frytów mam sporo. A czy no, inna sprawa, że je gromadzę od początku gry, nie? To też w sumie trochę wpływa na ich potencjał. Zróbmy tak. I Zydar. A kurde, w sumie. W sumie to ja powinienem był je do cholery wziąć. O Jezu, ale spierdoliłem to. Ja je powinienem był w ciemno brać. Przecież one mają ten death touch. To jest przecież idealne właśnie do walki z takimi smokami byłoby. Oj, kolega Ignacy, tak się nie robi. No, był słaby ruch. Bardzo słaby. Nie przemyślałem totalnie. Kurde no. Ale jestem zły na siebie. Mam po prostu awersję do przyjmowania tych jednostek i właśnie tego goblina pogoń. No to chodźmy po taką tarczę głupią. Dobra, niech będzie. No już teraz mamy szatana ulepszonego, to już można się bawić. Dawaj, szatan. Dawaj, Ifrit. No myślałem, że tarcza cię zabije sama. <laughs> Nie. Jednak nie. Tarcza krasnoludzkich władców. No, plus jakiś tam bonusik do obrony. No, z tymi smokami to może nie będzie miał jakiegoś straszliwego wpływu, ale na pewno jakiś tam będzie mieć. Dobra, oddajmy turkę. Zielony strażnik graniczny. Tak. Dawaj tutaj. Grupa już smoków jest, kurde, to będzie boleć. Będzie boleć, moi drodzy. Co by zrobić? No, niewiele mogę. Mogę wlecieć tutaj. Ile ty masz ruchu? 11, ty wlecieć gdzie będziesz chciał. Dwa zabije na pewno, może trzy. Dobra, lećmy. Dwa ifryty sułtańskie. A, jeden arcydiabeł pękł. Już. Nie fajnie akurat. Uderzę w siebie chyba.
Dobra. Pal. Dobra, okej, poszło. Jeden szatan. To boli. Mistrz magii ziemi, dobra, okej. To już coś będzie. Znaczy nie będzie to jakoś super, super, ale już coś. Bo z mistrzem magii ziemi, moi drodzy... Co ma? Już się może schować tutaj. Bo z mistrzem magii ziemi możemy zrobić taką dosyć prostą rzecz. Będziemy mogli rzucać chociażby tego Stone Skina na siebie. Na przykład na całą armię. To o to mi chodziło głównie, żeby właśnie coś takiego chociaż mieć, nie? No, nie mogę ulepszyć, bo tutaj nie ulepszam wojska. Gnaj tutaj. Dobra, Zydar. Kończymy turkę, weź ten mieczyk. Gdzie była ta królowa? Ja bym chciał raczej nie tracić wojska głupkowato, tylko mimo wszystko ubić tą królową od razu. Dobra, ty się schowaj tutaj. Nie będziesz mi już potrzebna. Tu jest chyba królowa za grupą smoków, tak. Uch. Może powinienem był jednak zebrać trochę więcej tego wojska? No mass slow nie działa, nie? No właśnie. Wiecie co, tym razem spróbujmy trochę inną taktykę. To znaczy, spróbujmy zwaitować. Aj, kurde, no, ten głupie szczęście, że mi podeszło. Dobra, uderz w tego. Może jednego chociaż zdejmiesz. Teraz ty uderz. No proszę. Można, można. A, jest, znowu jestem za blisko. A dobra, tu dobijemy już demonami. Pieprzyj tu. Dwa ifryty, trzy. Dobra. Trzy smoki. Zmieć tego. Dobij tego. Nie wykorzystali w ogóle, wiecie, chuchania tego takiego podwójnego. To słabo z ich strony, ale okej. Teraz tu będzie jeszcze trap. Nie. Wszystko? To mi się zawsze wydawało, że był trap jeszcze w tamtym miejscu. Okej. I to tyle? No, spoko. Wiecie, zapiszę sobie LP2, bo obawiam się, że mogę mieć problem, że tam nie nagrałem głosu, więc zobaczymy. Upadek Steadwick. Nie, no ja gram tymi obowiązkowo.
Katarzyna Żelazna Pięść otrzymała pomoc z Brakada i Avli. Wie, że zbliżamy się do Steadwick. Musimy więc zająć miasto przed jej przybyciem. Kiedy już stolica Erathii będzie w naszych rękach, nawet sama Katarzyna nie wyrwie jej z naszych rąk. <laughs>
Okej. Jedziemy, moi drodzy. Musimy podbić Steadwick, Brakada, Avli wysłała posiłki. Czy jest to jakiś time limit, czy coś? Sprawdźmy.
O, wiecie co? To trzeba będzie zrobić trochę inaczej. To znaczy przeżyć jedną turę. Wtedy zobaczymy. Ło! Ło! O, mamy zamki porozwijane. A to? Gdzie to jest? Przepraszam. Aha, tu mam jakiś zameczek, spoko. No dobra. Zacznijmy zatem od ulepszania się. Tutaj na pewno to. Nie no, trochę pogramy tymi armiami obydwoma na pewno. Tutaj kaplica zastygłego słowa, tak. Ulepsz od razu tych, bo możesz. Czarów ty chyba nawet bardzo nie potrzebujesz, bo masz ich sporo i tak. Weźmy to, weźmy to, weźmy to i to. Okej. Jednostki strzelające oczywiście rozrzucałem po bokach klasycznie. No i lecimy. Lecimy, moi drodzy, bez zbędnej zwłoki. Uff. Masz implozję? Nie, masz implozję, masz wskrzeszenie i szaleństwo. Ale implozji nie masz. Akurat nie najlepiej. Weźmy te jednostki. Wrzućmy je do armii. No, na przykład coś takiego. Dobra. Czarów chyba też ten DMR trochę miał. Jak pamiętam. To jest L-ka mapa. Zapomniałem o tym. Tak, to jest dosyć trudna mapka. O, no dobra, będziemy musieli się skupić i zagrać to dobrze na pewno. Będzie chyba pierwsza misja w tej kampanii dotychczas, która trochę od nas wymaga. No zobaczymy, zobaczymy, jak nam się to uda. Aha, powinienem był coś tu zrobić. Okej, czyli tutaj wiele nie możemy zrobić. Zacznijmy od karczmy, żeby mieć chociaż jakiś przyrost hajsu sensowny. A, już brak kamienia. No, doskwiera, doskwiera. Targowisko. To co tutaj mogę zrobić, jeżeli chodzi pod kątem jednostek? O, to. O, mogę też to. Warto to. 5, 5. Słabo. Kamień, dawaj. Jasne, bierzesz ich. Dyplomacja. Uff, całe szczęście. Kolejni? Super, są moi. Dawaj ich. Jakiś kamień przynajmniej wpadł, nie? Grupa harpich wiedźm. Niedobrze. Dobra, weź to drewno. Tutaj ratusz. Okej, teraz tutaj labirynt. I nie starczy mi na dom Rady Miasta. Dobra, okej, trudno. No, nie jest prosto, nie jest prosto, moi drodzy. Ile was jest sporo. Dawaj ich. Tutaj żywiołaki jeszcze oczywiście nie są jednostką z wrót żywiołów, więc jest troszeczkę prościej. Dobra. Jest jakaś... Ajajaj, szkoda. Znaczy, mam chyba mocne czary, więc nie powinno być jakiś straszny problem. Zobaczymy. O, jest na slow. Jest deszcz meteorytów. Nawet. Ja myślę, że piorun starczy.
No, powinniśmy cię dobić chyba już, nie? A zobaczymy. Pies powinien cię zabić już. Albo właśnie ty. Może nie zabić, ale choćby zblokować, nie? To już jest zawsze jakiś plus. Dobra, papa. Dobra, i sporo diablików. Tutaj jeszcze nam pozostało. Okej, może zacznijmy tym razem od tego ruchu. Takiego czegoś. Loch, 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 kuźnia. Okej, kończmy turę. Co to był za artefakt? Nie pamiętam. Super. Prawdziwego dowódcy? Nie rozumiem. Nie wiem o co chodzi do końca. Też walczycie? O Jezu. Niepotrzebnie bardzo. 90. Ile macie życia na sztukę? Spoko. Dawaj, wbijaj się. Chyba moi strzelcy już cię teraz powinni zabić. No właśnie. Okej, kopalnie, kopalnie, kopalnie. W końcu coś mamy, moi drodzy. W końcu się zaczyna cokolwiek dziać, cokolwiek dobrego. No zobaczymy. Mam ten town portal, więc to też nam trochę ułatwi rozgrywkę. Ile ty jesteś many? Wiesz co, wrócisz chyba do podziemi. O, wrócisz town portalem. O Jezu. Dark Burrow. Jeszcze tą stronę mi spenetrujesz. Oby tam cokolwiek było. Weź Szolara. O, Flame Shield, okej. Żywiołaki ognia, niekoniecznie. Ty armię masz małą. Mam nadzieję, że się przyłączycie. Meduzy, dobrze. To co, idziemy na tego smoka? Ja bym spróbował mimo wszystko. Mamy wskrzeszenie. Może nawet mieć dobre efekty w gruncie rzeczy. Dobra. Mamy morze. Nie pamiętam, jak to szło. Jak tutaj armie były porozlokowywane wroga. Zamek ratusz. Zamek. Kurde, zamek. Jasne. O, tutaj zamku nie zrobię, chociaż wrota piekieł. Chociaż wrota piekieł, nie? Zamki mimo wszystko trzeba jakoś tak starać się rozwijać jakkolwiek równomiernie, bo będą potrzebne obydwa. No, może tego za...
Dobra, zrób targowisko. I tu chyba trzeba resource silo zrobić, bo to będzie dawało +1 do drewna i kamienia. Przeskoczmy tędy, weźmy wojsko. Zrekrutuj od razu tu armię. Minotarły. Czekajcie, ja mam ulepszone w armii Menduzy. A to i tak mi starczy miejsca chyba. Weź wszystko. To już będziemy mogli chociaż latać między zamkami i możemy się teleportować do zamku. O! Ten artefakt. On ma spory wpływ na pole bitwy. Sekundę. O Jezu. Jeden tartak to jest zdecydowanie za mało. Nie mogę tego zrobić. Bym chciał. Dawaj, tych wrzucaj. Minotarły. Harpie. Nie, to mogę wrzucić wszystko. Jak się przełączą smoki, to najwyżej wywalę żywiołaków ziemi. Albo harpie. Zobaczymy. Legowisko Chimer też spokojnie będę mógł zdobyć. A to za moment dosłownie. Nie mam hajsu i tak, więc nic nie muszę robić. Walczą niestety. O Jezu. Nie mam żadnego masowego czaru. Nie, wiecie co? Będę lamusem, ale wczytam autosave mimo wszystko. Bo zupełnie, zupełnie to beznadziejnie rozegrałem. Załaduj grę. Kampania. O cholera, tu jest limit czasowy, 3 miesiące. Uuu. Uuu. No proszę. No to będzie trudniej. To będzie trudniej niż przypuszczałem. Ja nie wiem, czy jesteś w stanie przeciąć nawet w swoim regionie. Nie, nie jesteś. To jest dużo trudniej niż przypuszczałem. O Jezu, czemu zwejtowałem tam? Przywalłem mu jakimś czarem przez głupi ryj. Pierunem od choćby. Dobra. Co to za w ogóle ruchy taktyczne są? Nie najrozsądniejsze. Mantykor nie chce. No to nic, to teleportujesz się gdzie? Dawaj tutaj. Do Wisdale. Tam trzeba uważać, że jak jesteśmy na tej ziemi, to nie możemy się teleportować stamtąd, bo tam nie działają czary, więc trzeba wtedy wychodzić. Jak najbardziej spadać. Was nie potrzebuję. Dobra, ten portal może nas troszeczkę uratować. Tak będąc kompletnie szczerym. Trzy miechy to, no, to nie będzie łatwo.
Mają więcej, będzie cholernie trudno, jak trzy miechy mam to zrobić. Znaczy ja wiem względnie co i jak mam zrobić, ale to może być niełatwe. W ogóle tak dosyć pusto jest wszędzie, nie wiem, czy już widzicie to, nie? Ratusz. Oszczędzamy jutro Kapitol, nie? Tutaj może tylko jakąś kuźnię zrób. Uff, jest grubo, jest grubo, moi drodzy. Zbierz tutaj jakieś złotko. 400. Powiem tych pajaców. O, menduzy. Może się przyłączą. Rzućmy okiem jeszcze tutaj szybko. Jezu, jaka biedna jest ta mapa. Sprzedajemy się. Dobra, zróbmy inaczej. Tak, jutro Kapitol po prostu. <laughs> Ej, nie będzie łatwo. O, myślałem, że się przyłączycie, szkoda. Zbieraj to. Dawaj tutaj w stronę kopalni jakiś. Żywiołaki to kompletnie nie jest coś, co mi będzie potrzebne, więc na nich się nawet nie skupiam. Szybki Kapitol. Powinienem jak najszybciej iść smoki. Fakt, że nie mam tak długo smoków, może być bardzo trudny potem. Baziliszki nie. Was aż tak nie potrzebuję. Dobra, przynajmniej jakoś zabezpieczamy już sobie tą ekonomię naszą powoli. Przynajmniej jakkolwiek. Głondor. A was też nie trzeba. Dobra. Będzie co, moi drodzy, będzie trochę krótszy dzisiaj odcinek, ale no, już mi ciężko naprawdę mówić. Już gadam 40 parę minut pod rząd, więc ja wam dziękuję bardzo serdecznie. Sprawdzę szybko, czy jest głos nagrany wszędzie. No i cóż, mam nadzieję, że widzimy się już wkrótce. Trzymajcie się ciepło. Ja byłem Ignacy, wy byliście wy. Pa, pa.